Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wrócimy sobie do gierek lotto, dawno ich nie było na moim kanale i zagramy sobie w trzy gry, które jeszcze nie grałem, czyli totemki, emotki oraz sztabki. W każdą z gier wydamy dwadzieścia złotych, dwa złote, trzy złote, pięć i dziesięć, czyli cztery razy zagramy za te cztery różne stawki. Zaczniemy sobie od sztabek, więc zapraszam serdecznie do oglądania. Więc tak, zasady gry sztabki. Trzeba dopasować Twoje liczby do wygrywających liczb, czyli taki standard zdrapkowy można powiedzieć, ale możemy też odkryć symbol korony lub mnożnik. No i co kochani, zobaczcie, tak to wygląda. Zaczniemy sobie od dwóch złotych, później trzy, pięć i dziesięć, czyli cztery różne stawki, dwie dyszki na każdą z gier. Korona daje nam natychmiastową wygraną, a także mamy tutaj możliwość rundy bonusowej, która da nam zakręcenie kołem. No zobaczymy, czy coś się tutaj uda. Kochani, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć, szesnaście i siedem. Takich liczb szukamy. Ja szybko tutaj klikam, kochani. No na razie, jak widzicie, nie ma tych liczb. E, oczywiście jak ta liczba nasza by gdzieś tu wyskoczyła, wygrana, to by się podświetliło, ale niestety nie mamy żadnej wygranej, więc dwa złote jak na razie jesteśmy w plecy. Zobaczymy, co będzie dalej. Zwiększamy stawkę do trzech złotych, płacimy i zaczynamy grę za trzy złote. Mam nadzieję, że ten powrót do gierek lotto okaże się szczęśliwy, bo całe wakacje nie grałem. Taki detoks od gierek lotto, z drapek też w sumie mniej drapałem niż zazwyczaj. I co kochani, zobaczmy. Tutaj szukamy cztery, dwadzieścia osiem, jedenaście, dwanaście i trzydzieści trzy. Na razie nie mamy nic. I kochani, jest korona, czyli mamy natychmiastową wygraną i mamy dziewięć złotych, zobaczcie, czyli mamy już na tej grze plusik, mamy za trzy złote wygraną dziewięć złotych. Jest to dobry początek, oby tak dalej. Trzymajcie kciuki, żeby więcej jeszcze wygranych dzisiaj powpadało, szczególnie za te wyższe stawki. No i co? Zwiększamy wkład do pięciu złotych i e, gramy. I gramy. Zobaczmy, co tutaj. Wygrywające liczby to trzydzieści pięć, trzydzieści jeden, piętnaście, dziesięć oraz dwadzieścia siedem. Jak widzicie, dwadzieścia sześć było jako pierwsze, czyli zaczęliśmy oboczkiem, ale rozpędzamy się, żeby nie tracić czasu, kochani. Co my tu mamy? Na razie nic my tu nie mamy.
No i niestety za pięć złotych nie mamy nic. Czyli jak na razie na trzy gry, w których wydaliśmy dziesięć złotych, wygrana jest dziewięć, więc na razie jesteśmy złotóweczkę do tyłu. Nie jest na razie źle. I co? Za dziesięć złotych spróbujemy ostatni raz w sztabkach zagrać i później zmienimy gierkę. Ehm, powiem tak, jeśli chodzi o moje odczucia co do tej gierki, no to tutaj szału nie ma, e, nie ma nic ciekawego, odkrywanie liczb, także no myślę, że zbyt często nie będę wracał do tej gry. E, I co, nie ma? No niestety, kochani, niestety, ale sztabki okazują się e, przegrane kolejne, więc e, no jeśli chodzi o sztabki, na pewno jesteśmy w plecy w dniu dzisiejszym, bo mamy dziewięć złotych na wydane dwadzieścia. No i co, przejdziemy sobie do kolejnej gry. Mam nadzieję, że troszkę będzie ona szczęśliwsza jak dla nas. Przejdziemy sobie do gry Emotki. I jakie my tu mamy zasady? Musimy obrócić kołem, aby zebrać gwiazdy. Zaraz zresztą zobaczycie. Zacznijmy od dwóch złotych. Po lewej stronie, po lewej stronie mamy to koło. Jak widzicie, obracamy kołem i losujemy emotkę, która nam znika z pola i oczywiście przypisuje się nam do tutaj po lewej stronie do tabelki. Musimy zebrać odpowiednią liczbę danych emotek, żeby wygrać przypisaną kwotę. Mamy trzy obroty. Możemy też bonusowy obrót wykręcić. E, czerwone znowu, ale no niestety jeszcze nam zabraknie. Trzy czerwone nam brakują do, do wygrania ośmiu złotych. Niebieskie ponownie, ale też ich jest chyba za mało do dwudziestu złotych. No niestety. I co? No nie będzie chyba nic z tego. Żółte. No żółtych za dużo nam potrzeba, żeby wygrać główną wygraną. Jak widzicie dwadzieścia osiem, dwóch zabrakło, więc no niestety gra za dwa złote jest przegrana. Lecimy do e, trzech złotych. Mam nadzieję, że będzie tym razem lepiej. No i zaczynamy. Obracamy. Co my tu mamy? E, różowa emotka, czyli ona jest warta osiemset złotych. Ich potrzebujemy dwadzieścia osiem, a na razie mamy dwadzieścia pięć. Dalej, dalej, dalej zielona, czyli ta, która da nam zwrot. Ich potrzebujemy osiemnaście, na razie mamy jedenaście. E, żółta, no czyli ta z główną wygraną, no tutaj daleko, daleko. cztery niby brakują, no ale wątpię, żebyśmy wykręcili drugi raz żółtą emotkę.
Co dalej? Czerwona, czerwonej też nie było, dwanaście złotych. E, dziewiętnaście mamy, a potrzebujemy dwadzieścia. No i co? Niebieska czy coś innego? O proszę, zobaczcie, natychmiastowa wygrana, kochani. Natychmiastowa wygrana karta, e, która daje nam sześć złotych. sześć złotych od razu. E, i to by było na tyle, więc mamy wygraną w tej grze. Bardzo fajnie, mamy za trzy złote mamy sześć złotych, czyli jak na razie e, te gry za sześć złotych są e, wygrane, obydwie i w emotkach, i w sztabkach. E, no i co, teraz przejdziemy sobie do gry za pięć złotych. Zaczynamy żółtą emotką, czyli tą z główną wygraną sto tysięcy. Mamy ich siedemnaście. I jeden darmowy obrót uzyskaliśmy, także bardzo super. Ehm, czyli nadal mamy pięć obrotów do końca gry. Czerwona emotka tym razem, ich potrzebujemy dwadzieścia, a mamy dwanaście. Brakuje osiem. E, no ale na razie na polu nie ma żadnych, jedna tylko jest czerwona. E, zielone emotki, ile ich tu mamy? dwanaście. E, I zobaczcie, kochani, po raz kolejny darmowy obrót, e, czyli już mamy dwa darmowe obroty, e, więc zostały nam cztery. Różowa, różowa emotka, czyli warta tysiąc dwieście pięćdziesiąt. No ale jak widzicie, niestety brakuje nam trzech emotek do wygranej. I co? Zielony kolor. Zielony kolor, siedem. I mamy wygraną, kochani, mamy zwrocik, pięć złotych wpadło. Oj, zobaczcie, ile niebieskich jest na planszy. Jakbyśmy wylosowali niebieską, to by było super, bo raczej byśmy już wygrali. Ale mamy, kochani, mamy czerwoną emotkę. Mamy dwadzieścia pięć złotych, czyli mamy łącznie trzy dyszki. No i żółta emotka, ale tu nam zabraknie. Mamy trzydzieści złotych, kochani, mamy trzydzieści złotych. Naprawdę jest to świetny wynik, kochani, i to oznacza, że już przekroczyliśmy połowę, jeśli chodzi o wygrane dzisiejsze, o nasz dzisiejszy wkład, bo sześćdziesiąt złotych to był wkład, a już mamy ponad trzydzieści złotych wygrane, więc minus, jeśli będzie, to nie tak duży. Ale jeszcze w emotki zagramy sobie, kochani, za dziesięć złotych. E, I co? Niebieskimi zaczęliśmy, ale no brakuje sześciu. Czerwone. Czerwonych potrzebujemy dwadzieścia, a mamy jedenaście. Lecimy dalej. Czy chociaż dyszka się zwróci, czy nie? Czy może coś więcej? Różowe emotki dwadzieścia sześć sztuk, dwóch brakuje.
Dwa ruchy do końca. Czerwone po raz kolejny, ale malutko ich tutaj mamy. I no niestety zabraknie. Zabraknie jeszcze czerwonych. I zielone. No zielonych troszkę jest, ale czy osiemnaście chyba nie. Nie ma osiemnastu, więc no niestety za dziesięć złotych nie ma nic. Więc kończymy, kochani, drugą gierkę, czyli emotki. E, I kończymy na poziomie sześćdziesięciu pięciu złotych. E, czyli po dwóch grach jesteśmy pięć złotych do przodu. Także na razie jest dobrze. Zobaczymy, jak poradzą sobie totemki. Czy pozwolą nam wyjść dzisiaj na plus, czy może jednak minus. Ale i tak już nie jest źle, bo mamy ponad połowę, e, czterdzieści pięć złotych na wydane czterdzieści po tych dwóch grach. E, więc nawet jak zero będzie w totemkach, to będziemy tylko piętnaście złotych w plec. Także, e, jest to bardzo dobry prognostyk. No w totemkach mam nadzieję, że też coś tam, no, coś tam wpadnie. I co my tutaj mamy zrobić, kochani? E, tutaj zbyt dużego szału nie ma, jeśli chodzi o, e, o to, co my tu będziemy robić, bo musimy po prostu znaleźć, e, w jednym rzędzie trzy identyczne totemy, żeby zgarnąć przypisaną do niego kwotę. E, no i co, kochani? Gramy. Jak widzicie, tutaj zbyt długo grać nie będziemy. E, mamy, nie, no nie mamy żadnego rzędu. No i to jest koniec gry, kochani. Także ta gra jest naprawdę bardzo krótka. E, szybko nam pójdzie. Teraz za trzy złote spróbujemy. E, po prostu spadają nam totemki i czy się utworzy linia, czy nie, to jest zależne od naszej wygranej. E, I co? O, zobaczcie, mamy linię, jak widzicie, dziewięć złotych, kochani. I co? Mamy rundę bonusową, nawet trzy. Trzy rundy bonusowe. E, no ciekawe, czy coś jeszcze wpadnie. Tu nie ma. Tutaj też nie ma nic. I w trzeciej. O, kochani, zobaczcie, mamy dziewięć, trzy, czyli dwadzieścia jeden złotych. No i mamy plus. Mamy plus w dzisiejszym odcinku. Naprawdę, rewelacja, rewelacja, mamy plus. E, dwadzieścia jeden złotych, kochani. Wszystkie gry za trzy złote dzisiaj przyniosły nam, e, plus, bo mieliśmy sześć złotych, dziewięć i dwadzieścia jeden teraz, e, czyli wszystkie gry za trzy złote przyniosły plus. Gra za pięć złotych, no kochani, no niestety nie ma tu żadnej linii. E, I ostatnia gra za dziesięć złotych, kochani, e, już i tak jesteśmy na plusie. Zobaczymy, czy coś tutaj będzie. Jeśli tak, to naprawdę będzie rewelacyjna wygrana.
Ym, zobaczmy, zobaczmy. Kochani, co to się dzieje? trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Kochani, to jest naprawdę, e, moja najwyższa wygrana w gierkach lotto. Tego jeszcze nie miałem. Naprawdę dziewięćdziesiąt złotych. Wow, no tego się nie spodziewałem. Zobaczcie, jest sto pięćdziesiąt sześć złotych dzisiaj, kochani, to jest nasze saldo, czyli jesteśmy dziewięćdziesiąt sześć złotych do przodu. Także zdecydowanie totemki, kochani, rozbiły bank dzisiaj. E, wygraliśmy sto jedenaście złotych w totemkach na wydane dwadzieścia. E, jeśli chodzi o sztabki, to mieliśmy minus, czyli dziewięć na dwadzieścia, e, ale emotki też nam przyniosły plusa, bo mieliśmy trzydzieści sześć na dwadzieścia, czyli łącznie, kochani, wychodzi nam dziewięćdziesiąt sześć złotych na plusie. Naprawdę to jest rewelacyjny wynik. Nie spodziewałem się tego. Zobaczcie, za dziesięć złotych wygraliśmy dziewięćdziesiąt. E, I no to jest moja najwyższa wygrana w gierkach lotto. W zdrapkach jest niezmiennie stówka, e, a jeśli chodzi o gierki, no to teraz jest te dziewięćdziesiąt. Także bardzo się cieszę, że tak fajnie mnie powitały te gierki. E, następny odcinek z gierek lotto myślę, że nie będzie już tak, em, późno. Myślę, że może w ciągu dwóch tygodni, e, bo pojawiła się już kolejna gierka, e, czwarta, której też nie grałem. E, więc, e, no, musimy nadrobić, kochani, z gierkami lotto. E, zobaczymy, co tam nam lotto przygotowało. E, i co? Ja już się tym optymistycznym akcentem, kochani, z wami żegnam. Naprawdę dzisiaj jest świetny wynik, prawie sto złotych. Jestem na plusie.
Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeśli się podobał, zapraszam do zostawienia łapeczki w górę oraz jakiegoś miłego komentarza, a także do zostawienia subskrypcji tam na dole, żeby nie ominął Was żaden nowy film na moim kanale.
Do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Pa, pa!